To pytanie stare jak sama ludzkość. Czy jesteśmy sami we wszechświecie? Biorąc pod uwagę tysiące ciał niebieskich we wszechświecie, czy w ogóle można sobie wyobrazić, że nasza Ziemia jest jedyną zamieszkałą planetą? Jaka jest Twoja odpowiedź na to pytanie? Daj nam znać w komentarzach. Chociaż istnienie pozaziemskich form życia wciąż nie zostało potwierdzone oficjalnie, wiele osób jest pewnych, że gdzieś tam czają się nasi pozaziemscy sąsiedzi. Co więcej, kosmici mogą nawet drzemać tuż za rogiem na naszej sąsiedniej planecie Mars. Chcecie wiedzieć, jaką rolę w tym założeniu odgrywają rewelacyjne obrazy marsjańskiego łazika Perseverance? W takim razie zostańcie do końca, aby się dowiedzieć. Pamiętaj, by nacisnąć przycisk polubienia i włączyć subskrypcję, by być z nami na bieżąco. Mars 2020. 18 lutego 2021 roku łazik Perseverance dokonał czegoś, czego nie dokonał żaden człowiek. Wylądował na pokrytej pyłem powierzchni Marsa. Jednak pojazd lądowy nie był sam w swojej podróży na czerwoną planetę. Po raz pierwszy zrzucono helikopter na inne ciało niebieskie w postaci Ingenuity. Jednakże chociaż jego użycie jest postrzegane bardziej jako test na przyszłość, eksperci skupiają się wyłącznie na spostrzeżeniach, które ma nam zapewnić Perseverance o wartości 2,5 miliarda dolarów. Wyposażony w najnowocześniejsze instrumenty pomiarowe naszych czasów, łazik w ramach misji NASA Mars 2020 przygląda się różnym marsjańskim skałom w celu ich analizy pod kątem procesów geologicznych i biosygnatur. Chociaż słowo biosygnatura na pierwszy rzut oka brzmi jak jeden z wielu terminów naukowych, jest to najbardziej rewolucyjny dowód, jaki kiedykolwiek mogliśmy zarejestrować w kosmosie. Cząsteczka, pierwiastek, izotop lub zjawisko naturalne, które dostarcza niepodważalnego dowodu na istnienie życia pozaziemskiego. Niekoniecznie muszą to być jednak ślady współczesnych mieszkańców Marsa. Nawet te podpisy, które pokazują nam, że czerwona planeta kiedyś była zamieszkana, stanowiłyby bezprecedensowy kamień milowy. Ale biorąc pod uwagę suchy krajobraz Marsa, który stracił większość swojej atmosfery miliony lat temu, pojawia się fundamentalne pytanie, czy to w ogóle możliwe, że nasz planetarny sąsiad był lub nadal jest domem dla życia? W końcu ciało niebieskie, które spoczywa pod grubą warstwą pyłu tlenku żelaza, wygląda jak doskonały przykład wrogiej planety. Ale ważną wiadomością jest to, że nie zawsze tak było. Jeśli cofniemy koło czasu o wiele tysiącleci, to zobaczymy, że Ziemia oraz Mars nie były kiedyś tak różne.
Kwestia wody. Zgodnie z naszym obecnym rozumieniem, istnienie wody w postaci wiecznie płynnej to fundamentalny wymóg rozkwitu życia. Jednak ze względu na bardzo rzadką atmosferę otaczającą Marsa, czynnik ten nie jest już dziś spełniony. Ponieważ ciśnienie atmosferyczne jest bardzo niskie, tworzą się tam tylko krótkie strumyki, które po krótkim czasie odparowują. Jednak spojrzenie na unikalne formacje krajobrazowe czerwonej planety dowodzą, że Mars w przeszłości cieszył się obfitymi złożami wody w stanie ciekłym. Wystarczy spojrzeć, gdzie Perseverance wylądował i od tamtej pory działa. Położone na półkuli północnej Jezero jest pozostałością po uderzeniu meteorytu. Jeszcze około 4 miliardów lat temu istniało tam rozległe jezioro kraterowe, które zajmowało obszar zlewni około 15 tysięcy kilometrów kwadratowych. Miejsce uderzenia o średnicy 48 km nie jest jedynym miejscem, które po cichu informuje o falującej przeszłości Marsa. Liczne doliny strumieni, struktury deltowe oraz charakterystyczne osady i warstwy skał również świadczą o tym, że czerwona planeta w żadnym wypadku nie była zawsze tak sucha, jak w większości wygląda dziś. Ale to nie wszystko. Aktualne wyniki badań wskazują, że chłodna woda nadal występuje na Marsie w dużych ilościach. Jest ukryta pod tak zwaną kriosferą, czyli lodem planety. Ze względu na niskie temperatury i niskie ciśnienie cząstek na powierzchni i w jej pobliżu, woda nie mogła przetrwać w postaci płynnej. Mimo to statek kosmiczny Phoenix napotkał kiedyś intrygujące wskazówki sugerujące obecność kropelek wody na powierzchni. W rezultacie niektóre sole kwasu nadchlorowego mogą służyć jako naturalne środki zapobiegające zamarzaniu i przy odpowiednim stężeniu obniżają temperaturę zamarzania wody do minus 70 stopni Celsjusza. Ponadto obecnie uważa się za pewne, że przynajmniej wiosną w kraterach Marsa utworzą się tymczasowe osady ciekłej wody. Życie na Marsie. Jeśli chcemy podejść do kwestii życia na Marsie, musimy rozróżnić dwa podstawowe punkty wyjścia. Jedna strona uważa, że czerwona planeta może co najwyżej być siedliskiem mikroorganizmów, a druga podejrzewa, że żył lub nadal żyje gatunek, który był co najmniej tak rozwinięty jak nasz. Chociaż ci hipotetyczni Marsjanie nie zostali jeszcze uchwyceni bezpośrednio na obrazie, z czasem pojawiło się kilka kontrowersyjnych obrazów, które chcą pokazać nam cywilizacyjne dziedzictwo Marsjan. Pomyśl tylko o znanej na całym świecie twarzy Marsa w regionie Cydonia. To, co w połowie lat 70. wyglądało jak sztucznie stworzona twarz człowieka, w kolejnych misjach okazało się kombinacją błędnych interpretacji i cieni.
Jednak według niektórych źródeł nawet struktury przypominające piramidy, które znajdują się w bezpośrednim sąsiedztwie powierzchni Marsa, nie mają naturalnego pochodzenia. Takie formacje są ogólnie klasyfikowane jako wynik zwykłej erozji. Napięcie było szczególnie duże w 2014 roku, wtedy łazik marsjański Opportunity sfotografował dziwny kamień w kształcie pączka. To odkrycie było szczególnie ekscytujące, ponieważ tak zwanej Pinnacle Island nie było tam 12 dni wcześniej. Po kilku tygodniach NASA w końcu przedstawiła dość otrzeźwiające wyjaśnienie tego incydentu. Najprawdopodobniej łazik odłączył rzekomy artefakt od samego głazu. Sensacyjne odkrycie. Ci, którzy uważają istnienie zaawansowanego gatunku Marsa za niezwykle mało prawdopodobne, uważają, że powinniśmy rozpocząć poszukiwania życia pozaziemskiego na znacznie mniejszą skalę. Ale zakładając, że czerwona planeta rzeczywiście jest domem dla mikroorganizmów, jak moglibyśmy je wykryć? Otóż warto szukać śladów, jakie nasi mali sąsiedzi pozostawiają w swoim otoczeniu. Na przykład kilka lat temu naukowcom udało się wykryć metan i formaldehyd w lotnej powłoce gazowej planety. Aby spojrzeć na to z perspektywy, podczas gdy metan może pozostawać w marsjańskiej atmosferze przez około 340 lat, formaldehyd znika po kilku godzinach. Aby wyjaśnić ilość przekształconych złóż formaldehydu, około 2,5 miliona ton musiałoby pochodzić ze źródeł metanu. Jako możliwe źródła omawiane są zderzenia komet, aktywne wulkany i mikroorganizmy wytwarzające metan. Teoretycznie formaldehyd mógłby również powstać w wyniku promieniowania kosmicznego z lodu i gazów. Jednak wielu ekspertów wątpi, czy związek chemiczny w tym przypadku opiera się na procesie abiotycznym, bo do tego potrzebny byłby region o dużej aktywności geologicznej. Niewykluczone, że szczegółowa analiza tzw. Wildcat Ridge już wkrótce pomoże znacznie zbliżyć się do odpowiedzi na pytanie o życie na Marsie. Jest to wychodnia skalna, z której Perseverance niedawno pobrał dwie próbki skał. Zebrane skały znajdujące się w dawnej delcie rzeki zawierały wyższe stężenie materiału organicznego niż jakakolwiek wcześniej zbadana próbka. Odkrycie opisane przez NASA jako spektakularne składa się głównie z wodoru i węgla. Te z kolei są pierwiastkami, które pojawiają się w niemal wszystkich procesach organicznych. Jednak Ken Farley, naukowiec projektu Perseverance w California Institute of Technology w Pasadenie, nadal zachowuje ostrożną powściągliwość. Chociaż prawdą jest, że analizowane próbki są bardzo podobne do tych, które znamy z Ziemi, same w sobie nie stanowią ostatecznego dowodu na starożytne istnienie życia na Marsie. Dokładniejsze stwierdzenia można sformułować dopiero po zbadaniu skały na Ziemi, ale zanim to nastąpi, wymagana jest odrobina cierpliwości. Próbki mają zostać dostarczone do nas w ramach misji Mars Sample Return, która rozpocznie się dopiero w latach 30. XXI wieku.
Kontrowersyjne notatki. Szybkie spojrzenie na ekscytujące odkrycia, których dokonano na przestrzeni lat, prowadzi nas do podejrzeń, że ostateczny dowód na istnienie życia pozaziemskiego to tylko kwestia czasu. Jednak odpowiednie obiekty, takie jak marsjański meteoryt ALH 84001 lub meteoryt Nakhla, są nadal przedmiotem gorących dyskusji. Z jednej strony te marsjańskie meteoryty zawierają pewne intrygujące ślady i materiały, które normalnie przypisuje się bakteriom na Ziemi. Jednak wszystkie te odkrycia można również wytłumaczyć przyczynami pozabiologicznymi, co oznacza, że na niepodważalny dowód życia na Marsie trzeba jeszcze długo poczekać. Badanie marsjańskiej gleby również nie było dużo bardziej odkrywcze, dlatego w tym czasie nie można potwierdzić ani istnienia, ani nieistnienia życia mikrobiologicznego na Marsie. Jednak stworzenia na Ziemi udowadniają nam, że życie znajduje sposób na rozwój nawet w najbardziej ekstremalnych warunkach. Na przykład 3 km pod pokrywą lodową Grenlandii naukowcy odkryli bakterie wytwarzające metan, które skutecznie przeciwstawiają się nieprzeniknionej ciemności, mrozowi i braku składników odżywczych. Eksperci szacują, że kolonia bakteryjna istnieje od co najmniej 100 tysięcy lat. Można więc sobie wyobrazić, że metan znajdujący się w marsjańskiej atmosferze również pochodzi z tamtejszych porównywalnych mikroorganizmów. Awaryjne lądowanie na Marsie? I to dzięki internetowi. Choć w przeszłości ekscytujące historie związane z niewytłumaczalnymi obserwacjami na Marsie musiały być przekazywane pocztą pantoflową, obecnie teorie szybko rozprzestrzeniają się w sieci. To właśnie niektóre z opublikowanych przez NASA zdjęć powierzchni Marsa szybko przyciągnęły uwagę wielu zagorzałych ufologów. Na zdjęciach wykonanych podczas bezzałogowych misji eksploracyjnych widzimy złowrogą, ciemną strukturę, której szerokość szacuje się na 190 metrów. Według oświadczeń łowców UFO nie jest to naturalna formacja skalna, ale imponujący statek kosmiczny pochodzenia pozaziemskiego. Obiekt znajduje się w tzw. formacji Medusae Fossae, rozległym systemie rowów między ośrodkami wulkanicznymi, który rozciąga się wzdłuż linii równikowej. Zakładając, że ciemna struktura na zdjęciach to tak naprawdę statek kosmiczny, nie jest zaskakującym, że lądowanie w tak nieprzejezdnym terenie nieuchronnie zakończyło się wyboistą katastrofą. Podczas gdy eksperci od nagrań stwierdzają po prostu, że nie widzimy tam nic oprócz naturalnych geologicznych formacji krajobrazowych, ufolodzy widzą dalsze dowody na poparcie swoich teorii w szczegółach. Podobno na Ziemi za statkiem kosmicznym można było zobaczyć długie tory lądowania, co sugeruje, że kosmici zdołali opanować nieplanowane lądowanie awaryjne w ostatniej chwili.
Dziwne obiekty na Marsie. Opowieści o Marsjanach są prawdopodobnie stare jak sama ludzkość, chociaż obecnie nie ma dowodów na to, że czerwona planeta jest zamieszkana przez istoty pozaziemskie, wszystkie tajemnice naszego kosmicznego sąsiada są dalekie od rozwiązania. Wśród niewyjaśnionych formacji, które obecnie trzymają ekspertów w niepewności, są te obiekty na Marsie, które ze względu na swój kształt wyglądają tak, jakby nie powstały naturalnie. Przez lata tak zwani eksperci spekulowali o różnych tajemniczych hakach, kubkach, młotkach, a nawet ruinach opuszczonego marsjańskiego miasta. Choć większość ludzi opisuje te teorie jako czyste szaleństwo, może być w nich trochę prawdy. Na powierzchni ciała niebieskiego pokrytej skałami i rdzą odkryto już wiele niezwykłych struktur, których nie da się sklasyfikować w zrozumiałym kontekście. Niemniej ekscytujące są te konstrukcje, które na pierwszy rzut oka przypominają kości, skamieniałe stworzenia, czy też nawet żywych Marsjan. To wszystko rzekomo dowód na to, że na czerwonej planecie kiedyś było lub być może nadal jest życie. Ale czy to nic innego jak złudzenie optyczne? Co sądzisz o tajemniczych obiektach na powierzchni Marsa? Opisz nam swoje przemyślenia na ten temat w komentarzach pod dzisiejszym filmem. Wiele z tych obserwacji zostało uznanych za pareidolie, chociaż niektórzy twierdzą, że innym wyjaśnieniem może być to, że na Marsie mogła kiedyś żyć wysoce zaawansowana cywilizacja. Aby zbadać tę teorię, między innymi NASA pracowała nad opracowaniem łazika marsjańskiego, aby dać nam wyraźniejszy tego obraz, co może, ale nie musi żyć nadal na Marsie. Jak dotąd nie znaleziono nic istotnego poza kilkoma zabłąkanymi zdjęciami tu i tam, które wydają się skłaniać do dyskusji teoretyków spiskowych. Nie znaleziono żadnych konkretnych dowodów na to, że jakakolwiek żywa istota kiedykolwiek postawiła stopę na Marsie, przynajmniej nie w ostatnich latach. W rzeczywistości niewykluczone, że Mars był kiedyś tętniącym życiem tropikalnym rajem dla dzikich zwierząt i innych rodzajów żywych stworzeń. Chociaż nie zostało to udowodnione, naukowcy wielokrotnie twierdzili, że odkryli dowody wcześniejszego życia na Marsie, po ogłoszeniu, że znaleźli dowody na rwące wody i rzeki na zakurzonej planecie. Jedną rzeczą, o której musimy pamiętać, jest to, że łazik marsjański był w stanie przemierzyć bardzo mały obszar. Oznacza to, że istnieją jeszcze tysiące kilometrów lądu, których nigdy nie widziały ludzkie oczy. Różne organizacje nadal rozwijają technologię, aby wysłać ją na Marsa, byśmy mogli uzyskać wyraźniejszy obraz tego, jak planeta mogła wyglądać wiele lat temu. Obecnie opracowywany jest nowy typ marsjańskiego robota helikoptera, który pozwoli nam na pokrycie znacznie większej powierzchni w znacznie krótszym czasie. Naukowcy wciąż nad nim pracują, ale spodziewają się wysłać go na Marsa raczej wcześniej niż później. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, być może wkrótce będziemy mogli ostatecznie powiedzieć, czy życie kiedykolwiek istniało na Marsie i czy w przyszłości będzie nadawał się on do zamieszkania przez ludzi.
Co sądzisz o ekscytujących odkryciach, których dokonano na Marsie? Czy uważasz, że na czerwonej planecie istniało kiedyś życie? A może nadal tam jest? Napisz swoje przemyślenia na temat dzisiejszego odcinka w komentarzach poniżej. Nie zapomnij dać nam kciuka w górę i kliknąć subskrypcji, aby więcej nie przegapić żadnego odcinka. Dziękujemy za oglądanie, życzymy Ci miłego dnia i do następnego razu.